Przechodzimy już do kolejnego rządku. Jest to szósty rządek wzoru, a generalnie siódmy rządek, jeśli chodzi o robótkę. I zaczynamy od pustych krateczek. Na pierwszą krateczkę musimy tutaj nabrać 5 oczek łańcuszka i dopiero wykonujemy słupek. Dalej tylko 2 oczka łańcuszka, no i znowu słupek. A generalnie na pierwszy motyw wzoru kratki puste potrzebujemy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, czyli 22 puste kratki. Dalej dwie krateczki pełne, czyli po dwa słupki na mostku. W sumie mamy tutaj 7 słupków obok siebie. Jedną krateczkę pustą, 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. 3 kratki puste, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I dalej, jak się nie mylę, to jest 18 pustych kratek, ale jeszcze sprawdźmy. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, a jednak nie 18, 17, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Tak jest. 17 pustych kratek, jedna krateczka pełna, czyli 4 słupki, dwie puste, jedna pełna i 4 puste. I teraz oczywiście sobie przerzucamy na drugą stronę. Zaczynamy od 4 pustych krateczek i jednej pełnej. A tutaj nam się już pojawia wzorek pierwszej chatki. Widok się wyłania. Mam ósmy rządek, a siódmy rządek ze wzorem, ponieważ ten pierwszy jest pustym rządkiem. I mamy tak, 4 krateczki puste, jedna pełna, jedna pusta i 3 pełne, czyli 10 słupków. I proszę popatrzeć, płotek się wyłania. Dalej mamy krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 11.
Następnie 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków. 4 puste i 2 pełne, czyli 7 słupków. Pamiętamy, że robiąc kratkę pustą nad pełną, pomijamy 2 słupki, a wkłuwamy się w trzeci, z którego wykonujemy po prostu słupek. Do końca robótki tego rządku oczywiście kratki puste. I mamy ich 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6. O, i popatrzmy, czy już coś widać. Wyłania się domek, mamy płotek, także już powoli coś tam się pojawia. Dziewiąty rządek, <clears throat> no a ósmy rządek wzoru. I tym razem zaczynam od górnej części firaneczki. I tak, tutaj mamy kratki puste na początek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 5. Czyli najpierw robimy 25 krateczek pustych. Dalej dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. I znowu mamy kratki puste, jest ich 8, 2, 4, 6, 8. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Jedna kratka pusta, dwie pełne, no na odwrót oczywiście, jedna kratka pełna, dwie puste, jedna pełna i 4 puste. I tu nam już fajny płotek po prostu wychodzi. To można oczywiście intuicyjnie robić, nie trzymając się wzoru. Popatrzmy, jak to wygląda. Mamy zarys pierwszego domku. Tu jest okienko i tutaj się zaczyna już drugi domek. O, tak to wygląda. Jedna gwiazdka już jest, zaraz się pojawi kolejna. Także myślę, że bardzo będzie to urocza i fajna praca. Myślę, że właśnie ta firanka to jest taka firanka, która nie musi być tylko i wyłącznie kojarzona ze świętami Bożego Narodzenia, bo może przecież być użyta przez cały okres zimowy, także bardziej uniwersalna, a być może na przyszły rok wykonamy firankę, która będzie typowo firaneczką bożonarodzeniową.
Dziesiąty rządek, a dziewiąty rządek wzoru i mamy na początek 4 puste, jedną pełną, jedną pustą, 3 pełne. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I dalej kratki puste, 2, 4, 6, 7. Następnie znowu krateczki pełne i mamy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I będziemy robić kolejną gwiazdkę, czyli najpierw robimy 6 krateczek pustych, jedną pełną, to już jest początek gwiazdeczki. Do końca robimy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 wyszło. Także tak to wygląda. Powoli jakiś wzorek się wyłania. Mamy 10. rządek wzoru. Na początek robimy 16 krateczek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Później 5 kratek pustych. Następnie 3 krateczki pełne, tutaj sobie ponawiamy akurat, czyli 10 słupków obok siebie. Kratki puste i tych krateczek wychodzi nam 6 tutaj. Ostatni w zasadzie element wzoru to kratki pełne i mamy ich raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej aż do tego płotka wykonujemy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Jeszcze raz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. I dalej krateczka pełna, dwie puste, krateczka pełna, no i 4 puste. Tak wygląda 10. rządek, który niestety gdzieś tam umknął. Także dziękuję za wszystkie informacje, które otrzymałam, bo sama do tego nie doszłam, że brakuje tego rządku. Także na ten moment tak się praca prezentuje. 12. rządek, ale 11. rządek wzoru. Tym razem zaczynamy od tej dolnej części, gdzie jest płotek. I mamy 4 kratki puste, jedną pełną, jedną pustą, no i 3 pełne. Dalej wykonujemy sobie krateczki puste i jest ich 8, 2, 4, 6, 8, 3 pełne, 3 puste.
I znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A 6 kratek pełnych to 19 słupków obok siebie. Dalej 3 kratki puste, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków. Następnie wykonujemy znowu kratki puste, jest ich 7. Jedną krateczkę pełną i do końca rządku kratki puste, a jest ich 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. O, także tak to wygląda. Tak się prezentuje. 13 rządek, jeśli chodzi o wzór. I mamy na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6. Czyli tutaj na początek robimy 26 pustych krateczek. Dalej dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 3 kratki puste. I dalej w zasadzie sobie ponawiamy. Następuje kontynuacja, ale na początek robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. 3 kratki puste, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I po tych trzech pełnych, które są zresztą w tym samym miejscu co z poprzedniego rządku, znowu kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9. Jedna pełna, czyli 4 słupki, dwie puste, jedna pełna, no i tutaj 4 puste. Także tak to na ten moment wygląda. O, popatrzmy w tą stronę. Dopiero początek. No i przechodzimy dalej. I ja już mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 rządek, ale 13 rządek wzoru. Nie wiem, czy w poprzednim wejściu czasami się nie pomyliłam, ale poprzedni to był oczywiście 12, ale 13 rządek z tym pierwszym wszystkich pustych kratek. Także jest wszystko po kolei. No i tak, jak przechodzimy do tego 14 rządku, To na początek robimy 4 kratki puste, 4 puste. Jedna pełna, jedna pusta, no i 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Dalej robimy krateczki puste, 2, 4, 6, 8. I teraz sobie kontynuujemy. 3 kratki pełne w tym samym miejscu, 3 kratki puste w tym samym miejscu, no i 6 krateczek pełnych. To wszystko ponawiamy. Dalej już mamy zmianę. Jedna kratka pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków. I do końca rządku same kratki puste. Przeliczmy, ile ich wyszło. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 7, czyli 27. O, i powoli już wyłania się wzorek. 15 rządek, no ale 14 rządek ze wzorem. Zaczynamy od krateczek pustych i jest ich dosyć sporo. Mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 28 pustych krateczek. Dalej dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Następnie jedna kratka pusta i tutaj sobie ponawiamy 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. No i dalej mamy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Jedna kratka pełna, jedna pusta, dwie pełne, czyli 7 słupków, no i 4 puste. Także popatrzmy jeszcze w tą stronę, jak to się układa.